Dzisiaj będzie inwestycyjnie, bo nadchodzi ciekawy czas na markecie i obok tego nie należy przejść obojętnie. Zostaw łapkę w górę, lecim. Na samym starcie warto popatrzeć na aktualną liczbę graczy w CS-ie, gdyż ona bardzo mocno przekłada się na sytuację i na to, co dzieje się na markecie. Jak możemy zobaczyć, mamy spadki. W ciągu ostatnich 30 dni mamy spadek o około 8% graczy, co umówmy się jest dosyć dużo. Może na godzinę nie patrzmy, gdyż nagrywam to o 10 rano, więc to może nie będzie najlepszy wskaźnik, ale warto sobie powiedzieć, że daleko jesteśmy od jakichś pików, daleko jesteśmy od all-time high'ów i no umówmy się, dosyć na chwilę obecną jest sytuacja, powiedzmy to sobie, kiepska. Może nie aż tak kiepska jak było w styczniu i w lutym, gdzie ogłaszaliśmy najgorsze miesiące od CS-a 2, no ale umówmy się, 100 tysięcy graczy mniej i będziemy w tej sytuacji, więc dużo, niedużo. Sam sobie na to pytanie odpowiedz. Co należy wziąć pod uwagę, to oczywiście to, co się dzieje obecnie na markecie. I warto sobie powiedzieć, że jest totalna nuda i nie mówię tego z własnej perspektywy, tylko mówię z perspektywy tego, co się dzieje po prostu na owym rynku. Warto sobie powiedzieć, że nie otrzymaliśmy bardzo długo nic nowego. Powiedzmy, jedyny event, który uświadczyliśmy w ostatnim czasie, to jest promocja na Kopenhagę. Tylko owa Kopenhaga zaczyna się już trochę nudzić i Copenhagen Capsule, który sobie właśnie wpisuję, przestaje być dla kogokolwiek seksowne i jakokolwiek interesujące. Weźmy sobie pod uwagę, że te kapsułki podczas trwania promocji, umówmy się, trzymają, nie trzymają cenę. Z jednej strony są blisko złotówki, biorąc pod uwagę inne waluty na Steamie, to byłoby to do przejścia, oprócz dwóch odpałów, które spadły poniżej tej to właśnie wartości. I to jest dla nas trochę niepokojące, ale z drugiej strony nie pierwsza taka kapsułka i nie pierwszy raz to już się dzieje, więc tak jak to już mówiłem wielokrotnie, market ewoluuje, market idzie do przodu, więc trzeba się przygotować na też nowe, że się tak wyrażę, sytuacje i nowe doznania. I jednym z takowych to właśnie doznań jest chociażby to, że te kapsułki podczas promocji są tańsze na markecie Steam niżeli w grze. Warto sobie powiedzieć, że ta promocja trwa już dość, dość, dość długo, więc najprawdopodobniej w najbliższej przyszłości bym się spodziewał końca tego to właśnie eventu. I to jest pierwsza rzecz, której spodziewałbym się w najbliższej właśnie to kolejności, w sensie w najbliższej przyszłości, tak to powinienem powiedzieć.
Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start.
Kolejna sprawa jest taka, że możemy zobaczyć liczbę otwarć w ciągu ostatniego miesiąca. Z jednej strony, patrząc na liczbę 16 milionów, wydaje się, że w sumie to jest dramat. I dobrze się wydaje, bo to jest dramat, nie oszukujmy się. W momencie, kiedy możemy sobie patrzeć na inne miesiące i możemy sobie wziąć pod uwagę inny totalnie miesiąc, przykładowo weźmy sobie taki Luty, który mówiłem, że był totalnie średni, jak chodzi o liczbę graczy, 31 milionów otwarć. Kiedy sobie patrzymy na styczeń, który też był słaby, 21 milionów. Kiedy sobie patrzymy chociażby na kwiecień, który był nie tak dawno, 30 milionów. Więc co tutaj się stało? Mamy gigantyczny spadek, który się już za nami ciągnie od czerwca. Możemy zobaczyć, że no umówmy się, nie jest dosyć ciekawie. W związku z czym, tak na dobrą sprawę, kolejną rzeczą, drugą, która według mnie jest szansa, że się wydarzy, to jest premiera nowej skrzynki. I czy jest tam to potencjał? Oczywiście, że zawsze jest szansa na szympansa i trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że tylko i wyłącznie Valve dyktuje kiedy, jak zapodaje nową skrzynkę. Fakty są takie, że od ostatniej minęło już trochę, jakby na to nie patrzeć, ponad 5 miesięcy, bo ona się pojawiła z początkiem lutego. Możemy zobaczyć 5 miesięcy i 20 dni, więc już za niedługo będzie pół roku od nowej skrzynki. I to się teraz trochę zazębia. Przed chwilą mówiłem, że market ewoluuje i nie inaczej jest w przypadku również podejścia Valve do niektórych kwestii. W tym przypadku do wydawania skrzynek. Jak to możemy zobaczyć teraz, ta skrzynka raz na pół roku nikogo nie dziwi. Nawet jeszcze nie ma głosów, że dawno, że jakoś ultra dawno nie było nowej skrzynki. Mówi się, że dawno nie było nowego pojemnika, przydałoby się i tak dalej. Ale jeszcze to nie jest tak cholernie długo, żeby już community normalnie płakało dniami i nocami. Dawniej Valve przyzwyczaiło nas do tego, że wychodzą średnio 3 skrzynki w ciągu roku. Patrząc chociażby tutaj na skrzynkę Horizon, która pojawiła się 3 sierpnia 2018 i już patrząc na kolejną Danger Zone, którą możemy zobaczyć, że zostaliśmy za 5 miesięcy, w związku z czym to już był ten czas. Patrząc jeszcze na kolejną skrzynkę, czyli oczywiście na Prismę Case'a, możemy zobaczyć, że tutaj mieliśmy już właśnie marzec, tak? 2018, więc tutaj wcześniej nie były 5 miesięcy, ale to już te 3 miesiące. Więc Valve przyzwyczaiło nas do średnio plus minus 3 skrzynek w ciągu roku. Obecnie idziemy bardziej w kierunku jednej, dwóch skrzynek, aczkolwiek zwracam twoją uwagę na okres przejściowy, jakim była premiera CS-a 2. Z tego powodu, że wtedy było dużo zamętu z totalnie innymi kwestiami, więc na chłopski rozum na tą skrzynkę mogło nie być czasu. Więc drugą kwestią, którą wysnuwam, że może się w przyszłości wydarzyć, to jest premiera oczywiście nowej skrzynki. I to są tak na dobrą sprawę takie dwie kwestie, które według mnie są zależne tylko i wyłącznie od Valve. Zresztą no chyba tylko nie według mnie, tylko po prostu są tylko i wyłącznie zależne od Valve. W związku z powyższym, no to możemy czekać i się spodziewać, spekulować, szukać leaków i tak dalej, co oczywiście robię na tym kanale, więc subuj ten kanał koniecznie. Ale należy sobie zdać sprawę z jeszcze kilku elementów, które są według mnie bardziej po stronie community. Nie mówię, że community ma co do nich stuprocentową sprawczość, ale według mnie jest duża szansa, że to właśnie od community zależy, co się będzie dalej działo. Należy sobie zwrócić uwagę na obecne ROI niektórych to przedmiotów i możemy zobaczyć, że patrząc na kapsułki, no i skrzynki, których równie dobrze mogłoby tutaj nie być, mamy aż 3 pojemniki, które mają ROI większe niż 100%. Czyli w dużym uproszczeniu masz, matematycznie rzecz ujmując, wychodzi na to, że otwierając te skrzynki sobie na nich zarobisz. Fakty są takie, że są tutaj też droższe, tańsze pojemniki, ale to nie jest teraz ważne. Ogólnie ROI tych przedmiotów jest, powiedziałbym, patrząc z perspektywy całego marketu, z perspektywy wszystkich lat, kiedy to analizuję, przepraszam bardzo serdecznie, no to wychodzi na to, że jest po prostu takie dosyć wysokie. Powiedziałbym takie Wyższe plus, nazwijmy to sobie, tak? I teraz warto sobie powiedzieć, że jeżeli sobie patrzymy na skrzynki, tutaj ROI tych skrzynek to jest 70%, 60%, mówię oczywiście o najlepszych, no nie mówiąc o najsłabszych, które przy okazji Anubisa nawet spadają do 20%. W związku z powyższym, co teraz się może wydarzyć? Może się wydarzyć trend wzrostowy na wartościach różnych to skinów, które znajdują się właśnie w tych skrzyniach. Przykładowo, no nie mówię o kilowacie, bo przy okazji kilowatu to, żeby te skiny podrożały, jest dosyć ciężkie, ale przy okazji starszych skrzynek, gdzie tutaj dosyć dobrym przykładem jest chociażby Prisma, Operation Wildfire też gdzieś tam widzę, ale Horizon fajny przykład. Jeżeli te przedmioty w tej skrzynce zaczęłyby drożeć, tak, czyli patrząc sobie chociażby na tą ową Prismę, możemy sobie zobaczyć, że jeżeli z tej Prismy nagle by się okazało, że ludzie się rzucą na M4A4, no na tej skrzyni może być akurat ciężko, nie będę ukrywał, wiadomo jest, że to jest tylko przykład i rozumiesz, co chodzi, ale jeżeli nagle te przedmioty by jakoś zaczęły drożeć, no to jest wtedy duża szansa, że wzrośnie ROI, czyli po prostu jakby opłacalność otwierania w dużym, dużym uproszczeniu. W wyniku czego jest szansa, że te skrzynki również wtedy zaczną gonić. I już coś takiego powoli, podkreślam bardzo powoli, ale jednak gdzieś tam widzimy, na skrzyni chociażby Fracture, która akurat teraz wyjątkowo się tu nie pokazuje, ale możecie mi uwierzyć na słowo, że skrzynia załamania już kosztuje 94 grosze. Po restarcie dropów możemy zobaczyć, że nie było takiego spadku, jak to ma miejsce co tydzień, w związku z czym ta skrzynka wygląda, że stoi dosyć stabilnie, dosyć mocno i możemy zobaczyć trend wzrostowy na przedmiotach na tej to właśnie skrzyni. A teraz jeszcze wchodząc sobie oczywiście w nią, patrząc na Digla Print Steama, czyli czerwony przedmiot Field Tested, bo jego jest najwięcej. O, możemy zobaczyć, patrz, co tutaj się dzieje, patrz, jaki tutaj mamy fajny wzrost i myślę, że to ze sobą w jakiś sposób koreluje, tak? To jest odwieczne pytanie, czy bardziej skrzynka wpływa na wartość przedmiotów, czy jednak przedmioty na wartość skrzynki. I to jest odwieczna wojna, która gdzieś się sprawdza po środku i sam musisz wybrać. Ale w tej konkretnej sytuacji mam wrażenie, że to akurat skiny mogą się wykazać właśnie tymi wzrostami, za którymi będą dążyły skrzynki. Przynajmniej szczerze na to liczę po prostu. Kolejną sytuacją, która za niedługo będzie miała miejsce, są kwalifikacje do zbliżającego się Majora w Szanghaju. Nie mam pojęcia, czy mam akurat odpaloną Kopenhagę, ale już to zmieniam. Możemy zobaczyć, że proszę Państwa, zamknięte kwalifikacje, mam nadzieję, że to jest tutaj widoczne, proszę Państwa, zwróćcie uwagę na te to właśnie terminy. Możemy zobaczyć, że już za naprawdę niedługo, za jakieś 3 tygodnie, 4 tygodnie, już za niedługo zaczną się kwalifikacje. Jest to moment, w którym, wiadomo, na markecie z jednej strony nie dzieje się bardzo dużo, ale jest to kolejny taki stymulant, który może w jakiś sposób pobudzić działanie na tym to właśnie rynku i takich to bodźców szukamy. Więc jest to oczywiście coś, co się najzwyczajniej w świecie nie zależy od community, nie zależy od Valve, tylko się po prostu wydarzy i w jakiś sposób może wpłynąć. Jeżeli miałbym strzelać, to do tego momentu najprawdopodobniej zostanie wywalona Kopenhaga i tu jest trochę pies pogrzebany, bo w momencie, kiedy Kopenhaga by sobie wzięła i wyleciała, w sensie została po prostu zakończona promocja, wtedy oczywistym jest, że zacznie się tendencja wzrostowa na tych przedmiotach i te przedmioty pójdą do góry. Dlaczego stawiam aż tak mocno, że to jest oczywiste? Z tego powodu, że na poprzednich wszystkich to właśnie tego typu wydarzenia, których, jak to możemy zobaczyć, troszeczkę było, zawsze koniec promocji kończył się wzrostem tych wartości. Nawet kiedy mówimy o naprawdę tragicznych z perspektywy czasu eventach typu RMR czy Antwerp, które są różnie przez ludzi wspominane, zawsze właśnie takowy to wywalenie tej promocji, koniec promocji skutkował wzrostami przedmiotów, więc tutaj stawiam dość dużo, że będzie podobnie. No i wiadomym jest, że wzrosty na przedmiotach, no to już w pewien sposób mogą ze sobą pociągnąć ten market. Kolejną sprawą, o której mówiłem w ostatnim czasie, jest oczywiście sticker Capsule 2, która jakby na to nie patrzeć, To już jest trochę przestarzały temat, ale z drugiej strony dalej można się w ten sposób pochylić, że Sticker Capsule 2 jeszcze pokazuje te piki. Wiadomo jest, że to już zostało mocno zburzone w tym momencie, kiedy tak na dobrą sprawę mamy ten okres, ale z drugiej strony w tym momencie też jakichś takich pików nie było. Więc być może jest to aż tak dobry wyznacznik, że kiedy pików nie ma, to najzwyczajniej w świecie ich nie pokazuje, bo ich nie ma. W związku z czym wydawałoby się, że kiedy sobie patrzymy na tą tendencję, mieliśmy tendencję spadkową, która zatrzymała się na poziomie około 58-9 zł i teraz możemy zobaczyć, że mamy niewielką, ale jednak tendencję wzrostową, gdyż na przestrzeni ostatniego miesiąca z 55 na 62 zł, czy nawet tutaj już 64 jakoś by wychodziło, jest szansa, żeby tak to opchnąć, wychodziłoby, że taką mamy tendencję wzrostową na tym przedmiocie, więc faktycznie on by wskazywał tendencję marketu na jakąś faktycznie wzrostową. Czy tak jest? No to wiadomo jest, że nie opierajmy wszystkiego na jednej skrzynce, ale mam nadzieję, że przedstawiłem Ci w tym filmie kilka wydarzeń, które mogą wpłynąć i które mogą wpłynąć na market i jak na nie wpłynąć. Mam nadzieję, że Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Siema!